Witam wszystkie znaki powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Dzisiaj dla Was, kochani, horoskop, tygodniówka 13-19 marca. Karty Lenormand, o przepraszam, karty Tarota oraz karty cygańskie. Chciałam powiedzieć, że Lenormand na razie damy spokój. Teraz karty cygańskie dopowiedzą Wam, kochani, horoskop tygodniowy. Także zaczynamy, zobaczmy, co dla bliźniąt. 13-19 marzec. Tutaj u bliźniąt, kochani, tak, poniedziałek radość, świętowanie, po prostu no, jest jakaś wiadomość optymistyczna dla Was. Od rodziny, kochani, czy jakieś sprawy Wasze zawodowe dobrze się potoczą. Tutaj jest dużo radości, dużo szczęścia. Jest po Waszej myśli po prostu działanie. We wtorek cesarz, ważna rozmowa, może coś będziecie chcieli podpisać, może załatwić coś z lekarzem. Tutaj jest pozytywnie ważny dzień. W środę natomiast jest troszkę smuteczków, uważajcie na siebie, nie martwcie się zbytnio. No i oczywiście też, żeby ktoś Was nie zranił, tak? Bo w czwartek może być jakaś kłótnia, też zdrowotnie uważajcie, żeby jakiegoś wirusa tutaj nie podłapać. No, uważajcie na siebie, na swoje, moi drodzy, zdrowie, szczególnie tutaj serduszko. I też no, nie dawajcie się podpuszczać i będzie dobrze. W piątek, kochani, no bo tutaj jest zmiana, tak? Będziecie się w piątek przygotowywać gdzieś do podróży, będziecie się przygotowywać i macie szansę to osiągnąć, co sobie zamierzycie w piątek. W sobotę widać podróż, gdzieś się oddalacie i działacie. Oczywiście przeszłość zostawiacie za sobą w sobotę. W niedzielę jest tutaj arcykapłan, dużo jest takiej ochrony z góry, duchowieństwa, działania dobrego, przemyślanego. Wszystko, co sobie zaplanujecie, to się ułoży po waszej myśli. Ogólnie może być zmiana, zaraz sobie dojdziemy do tej zmiany, czy troszeczkę zdrowotnie, czy też może być tutaj jakaś sprzeczka w tym tygodniu. Zdrowotnie układ krwionośny, troszeczkę bóle głowy, troszkę też, moi drodzy, sprawy hormonalne. Tak ogólnie, tak.
Karty cygańskie mówią nam, że czeka Was jakaś radość nieoczekiwana, ale właśnie lekka choroba i też sprawy związane, moi drodzy, albo z lekarzem tutaj, albo będziecie się wybierać gdzieś do lekarza, albo też, moi drodzy, będziecie rozmawiać z kimś ważnym, notariuszem, adwokatem, czy też sprawa sądowa ważna dla Was. Czy z Waszym przełożonym. No, ważny tydzień, moi drodzy. Ja Wam życzę dużo zdrowia i powodzenia. I teraz przechodzimy do wagi od 13 do 19 marca. Co tutaj się będzie działo? Poniedziałek, przeczekanie uwagi, nie działajcie pochopnie, nie podejmujcie decyzji, rozważcie wszystko, przemyślcie. We wtorek już powrócicie do równowagi, będziecie, drogie wagi, wiedziały, na czym stoicie, co macie robić. Będzie tak spokojnie. Dopiero w środę jest diabełek. Diabeł mówi nam, moi drodzy, że jest coś toksyczne koło Was. Może Wam zazdrościć. To są takie niskie emocje, jakaś kłótnia może być, podpuszczanie. No, ten diabeł to właśnie pokazuje, że wyprowadzi Was ktoś z tej równowagi w środę. Ale w czwartek już nowe sprawy tutaj, nowe pomysły. Może być ważna wiadomość dla Was dotycząca finansów. W piątek też albo wypłata, albo, moi kochani, tutaj jest polepszenie statusu finansowego, pomoc i bardzo dobre działanie w sferze materii. Sobota, <clears throat> znowu miecze pokazują się, jest tutaj potrzeba porozmawiania z kimś, wyjaśnienia, tak, bo ktoś może być złośliwy w sobotę i czepiać się Was. W niedzielę również jest dosyć osoba powracająca może do Was, chaotyczna, nerwowa, ktoś może mieć za duże oczekiwania względem Was. No i uważajcie, tak, bo tutaj są takie nerwowe, stresujące sytuacje. Też oczywiście możecie tutaj o czymś zapomnieć w niedzielę i na przykład wracać się do domu, czy coś w tym rodzaju.
Dobrze, zdrowotnie stany zapalne, około pęcherza i dróg moczowo-nerkowych. Jest tutaj ból nóg, moi drodzy, ból kręgosłupa może być, powracający jakiś ból, czy to kolana, na to zwróćcie uwagę. Co karty cygańskie nam doradzą, podpowiedzą? Oczekujecie na dużą miłość w domu, też oczekujecie na przyjazd kogoś, być może z daleka. Także dom, miłość i oczekiwanie, moi drodzy, na kogoś. No dobrze, ja Wam życzę dużo zdrowia i powodzenia, kochani. I teraz przechodzimy do wodnika. Wodnik, wodnik. Od 13 do 19 marca. Wodnik. U wodnika z przytupem tutaj poniedziałek, ale zobaczmy. Poniedziałek trochę nerwowo, tak? Może być jakaś sprzeczka, kłótnia. Ktoś agresywny. Nie martwcie się zbytnio tą osobą, bo no czasem tutaj właśnie ktoś będzie się czepiał Was. We wtorek wahanie. Chcecie coś załatwić, nie macie pewności, chcecie gdzieś jechać, nie wiecie, czy to zrobić. Też na rozrzutność uważajcie, to jest żonglowanie finansami pokazane w jedną, w drugą stronę, albo będzie wydane za dużo, albo tych pieniędzy może brakować. Także tutaj jest żonglowanie, żonglerka w materii. W środę też sytuacja się wyjaśni, rozmowa z kobietą. No jeszcze we wtorek możecie otrzymać jakąś propozycję, czy to w pracy, czy jakiegoś zarobku, tutaj coś, jakaś propozycja w finansach. I w środę właśnie może się to wyjaśni poprzez rozmowę. Bardzo tak działajcie zgodnie z intuicją, tak? Moi kochani, w czwartek dużo pracy, współpraca, czegoś się będziecie douczać. Tutaj od razu Wam powiem, że jest dzień pracowity na pewno. I też, moi drodzy, tutaj może będzie jakaś reparacja w domu jakiegoś urządzenia. W czwartek też może tak być. W piątek, kochani, ważne spotkania, rozmowy, podpisywanie czegoś. Nie przez wszystkich, ale na pewno. I sobota, moi drodzy, też jest ważnym dniem.
Możecie mieć bardzo dużo planów i te plany wykonacie. To Wam mówię od razu. Wszystko będzie zgodnie z Waszym planem, ale właśnie bardzo takie duże przemęczenie, bo w sobotę cały tydzień jest działania bardzo dużo, a w niedzielę właśnie widać przemęczenie. Trzeba odpocząć, dać sobie czas na regenerację. Organizm musi troszkę albo poleżeć, albo po prostu przemyśleć musicie pewne sprawy. Bo spraw jest dużo ważnych w tym tygodniu, ale zdrowotnie na plecy uważajcie, szczególnie dolne części, bóle głowy i też sprawy jakieś hormonalne, kobiece się pokazują koło Was. Też tutaj bóle psychosomatyczne różnego rodzaju, pod wpływem emocji, tak? Uważajcie na siebie zdrowotnie. I oczywiście karty cygańskie dla Was. Myślę, że w tym tygodniu jest duża zmiana. Otrzymacie być może od mężczyzny bardzo ładny prezent. I też ktoś się odezwie, z kim była sprawa już zamknięta, znajomość zakończona, być może ktoś się odezwie do Was i tu jest bardzo duża zmiana. Na pewno prezent się szykuje i ważna wiadomość. No dobrze, kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę wspaniałego tygodnia. Do usłyszenia.